Bezdomka codziennie wyskoje ceny. Pizza firmy Pizz, doskonała, prosto z piekarnika, świeża, stanie się twoją ulubioną tylko trzydzieści siedem miliardów osiemset trzydzieści osiem milionów dziewięćset siedemdziesiąt trzy miliardy osiemset siedemdziesiąt trzy miliony osiemset trzydzieści cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt cztery afganistańskich złotych. Uwaga, piekarnika nie ma w zestawie, w trzydzieści minut w piekarniku. Samochód Audi A sześć S przed jeden minuty, podkreślenie, tablica rejestracyjna W G M K F T F F F F F F D F F F D pięćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt sześć groszy jest. To wersja demonstracyjna syntezatora mowy Iwona. Przepis na magicznego Johansona sprzed chwili tak tak, tylko o ech mychm, nie powiemy ceny, bo zgubiała nam się karteczka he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 . Bezdomka codziennie wyskoje ceny.